Piękna w chorobie, czyli wiara i motywacja kobiet w walce z nowotworami. Rodzina rodzinie. Podkarpacie włącza się w pomoc mieszkańcom dotkniętej wojną w Syrii. Biegam, bo lubię. Sezon aktywności na świeżym powietrzu oficjalnie otwarty. Grzegorz Boratyn, to są aktualności. Piękna w chorobie to hasło wolontariuszek Fundacji Santas. Dziś przekonywały pacjentki ośrodka onkologicznego w Brzozowie, że w walce z nowotworem bardzo ważna jest pozytywna motywacja i wiara w siebie. Warsztaty dla kobiet zmagających się z rakiem miały pokazać, że nawet gdy traci się włosy, a chemioterapia uszkadza paznokcie i niszczy cerę, nie można się poddać.
Pani Krystyna od roku zmaga się z nowotworem piersi. Ma za sobą chemioterapię, rozległą operację, a teraz rozpoczyna serię naświetleń. To trudna walka. Tym bardziej, że o ile ból można uśmierzyć, to nie ma lekarstwa na wiarę w siebie i samoocenę.
W tej chemii wychodzą włosy, rzęsy, brwi. Tak tutaj już człowiek się zmienia, ta twarz jest zupełnie inna, inaczej wygląda i tutaj już krępuje się. Jest źle tak pójść między osoby, które są zdrowe.
Anna Nowakowska walkę z nowotworem ma już za sobą. Jak przekonuje, zmiana wyglądu, utrata włosów to dla każdego, nawet pacjenta teoretycznie przygotowanego do takich skutków leczenia, szok.
Kiedy stajemy twarzą w twarz, kiedy to się zaczyna, opadamy z sił, dołujemy się i, i to wszystko wpływa właśnie na taką naszą wolę walki.
Właśnie dlatego Sanocka Fundacja już po raz kolejny pokazała pacjentkom ośrodka onkologicznego w Brzozowie, że może być inaczej. I że można czuć się piękną nawet bez włosów i w szpitalnym szlafroku. Były wykłady między innymi o sile motywacji i pozytywnego myślenia. Pacjentki mogły też zrobić makijaż, manikir czy nową fryzurę.
Czuje się pani teraz lepiej w tym makijażu?
Tak. Tak, podoba mi się. Nigdy się nie malowałam, ale spodobało mi się. I może zacznę to robić. <laughs>
I o to też chodziło organizatorkom akcji, aby choć na chwilę myślenie wyłącznie o chorobie zastąpić czymś przyjemnym i związanym z pozaszpitalnym życiem.
W tym momencie, kiedy ona może sobie poprawić urodę i myślami ogarnąć tylko własną osobę, to jest bardzo istotne, dlatego że ona jest wtedy w tym momencie radosna, podoba się sobie, podnosi się jej wartość własnej osoby, no i to leczenie też lepiej przechodzi.
Dlatego kolorowy turban, profesjonalny makijaż czy nowe piękne paznokcie mogą zadziałać jak psychoterapia.
To wpływa na nasze samopoczucie i dzięki temu wzrasta nasza wiara, taka energia w wyzdrowienie. Czyli cały ten przekaz to jest być piękną i dać sobie siłę do walki z chorobą.
Takie spotkania to naprawdę dają dużo. Siłę, bo nie tylko ja, tylko jest więcej takich osób. Bo człowiekowi w domu się zdaje tak, to tylko ja choruję, więcej nikt. Ale to jest nieprawda. Bo jak się pójdzie między ludzi, to się dopiero wtedy dowiaduje, co się dzieje między ludźmi. Jest, jest mobilizacja do walki, tak.
A jednak tutaj trzeba walczyć, trzeba iść do przodu.
Co roku w ośrodku onkologicznym w Brzozowie leczy się kilkanaście tysięcy kobiet.
Mieszkańcy Podkarpacia coraz częściej biorą sobie do serca apel papieża Franciszka i chcą pomóc ofiarom wojny w Syrii. Z kraju dotkniętego przez ubóstwo i głód uciekło już pięć milionów ludzi. Caritas Polska uruchomiła program Rodzina Rodzinie i zachęca do pomocy tym, którzy zostali na miejscu. Diecezja Rzeszowska wspiera finansowo dwadzieścia pięć konkretnych rodzin syryjskich. Pieniądze przekazują też parafie i osoby prywatne.
Syryjczycy mówią, że w wojnie zaangażowanych trzydzieści pięć państw. Te wielkie mocarstwa nie są w stanie, siódmy rok się dzisiaj zaczyna, zatrzymać tego szaleństwa zabijania.
Film opublikowany przez Caritas Polska, nagrany w Aleppo, największym mieście Syrii, najlepiej pokazuje ogrom zniszczeń wojennych. Ludzie stracili tam nie tylko domy, miejsca pracy, szkoły czy szpitale, ale też najbliższych. Ci, którzy nie uciekli z kraju, żyją w skrajnym ubóstwie. Dlatego Caritas Polska w programie Rodzina Rodzinie zachęca do pomocy konkretnym ludziom, którzy zostali tam na miejscu. Także diecezja rzeszowska nie pozostała obojętna na los Syryjczyków. Na początek każdy z dwudziestu pięciu dekanatów wchodzących w jej skład na dwudziestopięciolecie diecezji ma objąć pomocą finansową jedną konkretną rodzinę. Tak jak to zrobił już biskup rzeszowski, który przez pół roku będzie przekazywał pieniądze syryjskiemu małżeństwu.
Z rozeznania, jakie Caritas Polska uczyniła, zwłaszcza w Aleppo, nade wszystko potrzebne są tam pieniądze, by móc opłacić czy to media, czy czynsz, mieszkanie, lekarstwa, żywność. Nade wszystko żywność, która jest niezwykle droga.
W całym województwie takich osób, które włączyły się w pomoc rodzinom syryjskim, jest już ponad dwieście.
To jest rodzina Aziz Józef Mardeni z Syrii, który ma trzydzieści dziewięć lat i mieszka w Aleppo ze swoją żoną Miriam.
Do programu Rodzina Rodzinie przyłączają się też instytucje i parafie, na przykład Akcja Katolicka przy parafii Świętego Michała Archanioła w Rzeszowie. Tu ludzie połączyli siły i wspólnie zebrali pełną kwotę na pół roku dla jednej z syryjskich rodzin.
To jest y, młode małżeństwo, które ma takiego rocznego y, synka. Są biedni oczywiście, nie mają środków do życia, także y, pozwala to im na półroczne takie utrzymanie.
Oglądaliśmy w internecie te wszystkie rodziny, patrzyliśmy, przyglądaliśmy się I doszliśmy do wniosku, że trzeba się rzucić na głęboką wodę i spróbować.
Pomoc obliczona na miesiąc dla konkretnej syryjskiej rodziny wynosi pięćset dziesięć złotych. Nie każdego na nią stać, więc Caritas Polska zachęca, by deklarować też mniejsze kwoty.
Jeśli tych osób jest kilka, one wspólnie składają się na tę kwotę pięćset dziesięć złotych. Każdy więc może pomagać, każdy może włączyć się w tę akcję, okazać dobre serce.
Wojna domowa w Syrii trwa od dwa tysiące jedenastego roku. Dziś wiele miast, w tym Aleppo, wygląda jak piekło na ziemi. A oto dla porównania spokojne centrum Rzeszowa, miejsce spacerów i wypoczynku. To właśnie do mieszkańców takich miast Caritas Polska kieruje program Rodzina Rodzinie. Szczegóły zamieszcza na swojej stronie internetowej.
Bieszczadzka Straż Graniczna zatrzymała dziś obywatela Ukrainy, który przez Polskę chciał się przedostać do Niemiec. W tym roku to dziesiąty przypadek nielegalnego przekroczenia granicy. Jest coraz cieplej, więc z każdym dniem będzie ich więcej. Ubiegły rok to sto dwanaście zdarzeń, głównie z udziałem obywateli Wietnamu. Wołosatem w akcjach terenowych szkoliła się Straż Graniczna i GOPR.
To zatrzymanie przemytnika, który z Ukrainy przez zieloną granicę próbował przedostać się do Polski. Chociaż w tym wypadku była to sytuacja zaaranżowana na potrzeby szkolenia, tego typu akcje to dla bieszczadzkich pograniczników chleb powszedni. Nierzadko Straż Graniczna współpracuje z innymi służbami, między innymi z Górskim Ochotniczym Pogotowiem Ratunkowym. Taki właśnie był scenariusz wspólnych ćwiczeń w Bieszczadach.
Wiadomo, że im bardziej ludzie się poznają na szkoleniach, są pewne opracowane metody szkolenia, tym bardziej potem w realnych działaniach idzie to dużo sprawniej, szybciej.
Szkolenie i współpraca to jedno, ale na wszystko potrzebne są pieniądze, na przykład na sprzęt. Pracę obu służb dofinansowuje między innymi samorząd województwa, który dla przykładu w ubiegłym roku wsparł bieszczadzkich pograniczników kwotą ponad dwieście tysięcy złotych.
Zakupiliśmy sprzęt, który umożliwia nam utrzymanie granicy państwowej w takim stanie, abyśmy byli w stanie dwadzieścia cztery godziny na dobę przez cały rok ją monitorować.
Także w tym roku pogranicznicy mogą liczyć na wsparcie samorządu Podkarpacia.
W tym roku już też przeznaczyliśmy sto pięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli będą potrzeby, to ten budżet zostanie zwiększony.
Natomiast ponad dwieście czterdzieści tysięcy trafi z marszałkowskiej kasy do grupy bieszczadzkiej GOPR.
Bardzo duża część tych środków w tym roku jest przewidziana właśnie na szkolenia ratowników, także tych szkoleń będzie kilkanaście w ciągu całego, całego roku. No oczywiście i doposażenie takie już bardzo indywidualne dla ratowników, sprzęt osobisty, jak, jak apteczki, jak środki takie typowo techniczne, liny, karabinki.
Tylko od stycznia GOPR przeprowadził już pięćdziesiąt pięć akcji ratowniczych w Bieszczadach i Beskidzie Niskim. Mimo że na zielonej granicy to dopiero początek roku, Straż Graniczna już spodziewa się większej liczby prób jej nielegalnego przekroczenia.
Szacujemy, że rok dwa tysiące siedemnasty to będzie wzrost migracji na pi-, na poziomie około dziesięć do piętnastu procent.
Tylko w ubiegłym roku bieszczadzcy pogranicznicy zatrzymali stu dwudziestu nielegalnych imigrantów. Byli wśród nich głównie obywatele Wietnamu, ale też Czeczenii, Gruzji i innych republik postradzieckich.
Teraz wyjątkowa lekcja. W środku nocy, bez dziennika, bez ocen, ale frekwencja stuprocentowa. W trzecim nocnym spotkaniu z nauką w Politechnice Rzeszowskiej młodsi i starsi uczniowie mogli się przekonać, że chemia to nie tylko skomplikowane wzory, ale też ciekawe doświadczenia, a znając podstawy elektroniki można zbudować interaktywnego robota. Były też zajęcia z pierwszej pomocy i warsztaty kryminalistyczne.
My chcemy pokazać, że oprócz tej niebezpiecznej chemii, albo tej trudnej dla dzieciaków, sprawdziany, kartkówki, tragedia jakaś, chemia potrafi być piękna. Oczywiście jest skomplikowana. Reakcje wszystkie, które zachodzą między sobą, zrozumienie ich jest trudne, ale kiedy zaczynasz je rozumieć, zaczynasz widzieć to, te kolory się zmieniają, pojawia się dym, pojawia się, no, roztrzaskuje się róża, prawda? To jest niesamowite. I my chcemy im to pokazać, żeby zrozumieli, że chemia jest jak magia i że jeśli tylko troszkę poświęcić jej więcej czasu, to ona jest wdzięczna i warto jej poświęcić czas. To ma, oni mają złapać bakcyla, prawda? A później, no później mamy nadzieję, że pójdą w nasze ślady.
To są trochę zestawy edukacyjne, bo one mają czujniki, mają silniki, one się poruszają, reagują na otoczenie. E, na przykład taki wąż Stefan, jeżeli zbliżymy rękę, to zaczyna nagle atakować. E, wykorzystujemy tam różne czujniki, akurat tam jest czujnik podczerwieni, który wykrywa nam e, jakiś obiekt zbliżający się, no i w pewnym momencie po prostu atakuje. Są też różne inne czujniki, które tu są wykorzystywane. No, staramy się wytłumaczyć naszym e, odwiedzającym, jak to działa i że wcale to nie jest trudne.
The Freeborn Brothers zwyciężyli w najnowszej edycji plebiscytu Polskiego Radia Rzeszów Werbel dwa tysiące szesnaście. Publiczność radiowa swoją statuetkę przyznała rzeszowskiemu zespołowi Rage, a wieczór, podczas którego wręczono nagrody, zakończył występ Anity Lipnickiej.
Werble przyznaje jury składające się z dziennikarzy muzycznych Polskiego Radia Rzeszów, którzy do tegorocznej edycji plebiscytu zakwalifikowali dziesięciu podkarpackich wykonawców. Zwycięzcy Freeborn Brothers o nagrodzie dowiedzieli się w trakcie trasy koncertowej po Europie.
Jest to dla nas ogromne wyróżnienie. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Jednocześnie przepraszamy, że niestety nie możemy zagrać na tym koncercie, ale wynagrodzimy Wam to w najbliższym czasie.
Natomiast największe uznanie w plebiscycie publiczności zdobyła płyta Syntezja zespołu Rage, który na żywo zaprezentował się podczas finału Werbla.
Łapiesz tlen, zapadasz.
Było to wyzwaniem, nie ukrywam, nagrać całą tą płytę i cieszymy się, że jest jakieś takie sprzężenie zwrotne, pozytywne, które pozwala nam robić w sumie to dalej, więc mogę śmiało powiedzieć, że wiele to dla nas znaczy, że ktoś tego słucha i potrafi to docenić.
Werbel to nagroda przyznawana od ośmiu lat wykonawcom pochodzącym z Podkarpacia, którzy w czasie trwania edycji plebiscytu przygotowali minimum trzydzieści minut autorskiego materiału.
Przede wszystkim chodzi o to, żeby się pokazać właśnie, bo potem poprzez pokazanie się tego, co oni potrafią, że zagrają, mają jakiś swój własny materiał, może akurat spodobają się na przykład, nie wiem, wytwórni płytowej i będzie możliwość podpisania kontraktu. Tak zaczynało bardzo wielu młodych wykonawców i tak właśnie trafili na, na pierwsze miejsca list przebojów.
Gwiazdą tegorocznych Werbli była Anita Lipnicka, która przed publicznością rzeszowskiego klubu Lukr zaśpiewała swoje najbardziej znane utwory w nowych aranżacjach.
Święta moja łza na koszuli twej, święty taniec chmur i gołębia śpiew, święta zwykłość dnia poznana.
Bardzo przeżywałam te wszystkie występy swoje pierwsze i też bardzo przeżywałam sytuację, że po tych występach grały tak zwane gwiazdy. To wszystko jest częścią tej drogi i gdzieś tam miło jest być w sytuacji, kiedy można popatrzeć na nowe twarze i nowych ludzi, którzy być może w przyszłości będą częścią naszego show biznesu.
Spróbuj choć raz odsłonić twarz i spojrzeć prosto w słońce, zachwycić się po prostu tak i wzruszyć jak najmocniej. Nie bój się bać, gdy chcesz, to płacz.
Sezon na bieganie oficjalnie rozpoczęty. Dziś w całej Polsce, dokładnie na siedemdziesięciu ośmiu stadionach lekkoatletycznych ruszyła tegoroczna edycja akcji Biegam, bo lubię. Na Podkarpaciu w Stalowej Woli, Krośnie i Rzeszowie darmowe treningi to sposób na motywację, ale też pokazanie, jak zaczynać, aby się nie zniechęcić.
Łukasz Kot biega od ponad czterech lat. Systematycznie i z przyjemnością. To jego zdaniem wciągający sposób na dobrą energię i odstresowanie.
Największa przyjemność to chyba to, że można po prostu zostawić wszystko i na chwilę oderwać głowę od codzienności, po prostu się poruszać.
Joanna Majewska lubi być aktywna. Na co dzień chodzi na siłownię i jeździ na rowerze. W zajęciach Biegam, bo lubię bierze udział, bo uważa, że sporo można się tu nauczyć.
Tutaj technika bardziej. Właśnie chodzi mi o to głównie, bo ja siłę mam, wytrzymałość mam, tylko generalnie chodzi mi o technikę, tak żeby moja efektywność w ruchu była jak największa.
Treningi Biegam, bo lubię przede wszystkim jednak przeznaczone są dla osób, które swoją przygodę z bieganiem dopiero zaczynają.
Uczymy, jak spokojnie wejść w formę biegową, Uczymy techniki biegu, różnych takich form aktywności, zarówno treningu ciągłego, może nawet nie treningu, bo my nie chcemy tego nazywać treningiem. Chcemy, żeby to były po prostu zajęcia takie dla tych, którzy nie wiedzą, jak zacząć.
Bo chętnych do biegania jest wielu, ale zbyt forsowne początki często kończą się kontuzjami.
Powinniśmy biegać spokojnie. Na początek jest taka zasada trzy razy trzydzieści. trzydzieści minut biegu, trzydzieści truchtu, tętno sto trzydzieści, żeby tego nie przekraczać, żeby się za bardzo nie forsować. Wtedy są obciążenia za duże, e, zaczynają nam boleć mięśnie, kolana.
Zajęcia w grupach to sposób na uniknięcie takich problemów oraz dobre zmotywowanie, co szczególnie na początku ma duże znaczenie.
Lubię biegać, bo jestem bardzo szybki. Bardzo Jesteśmy razem.
Jesteśmy razem.
Czyli fajny sposób na sobotę.
Tak.
To jest początek, ale ponieważ przeczytaliśmy, że każdy może i dla każdego znajdzie się tu miejsce, to przyjechaliśmy oboje.
Myśli pani, że ta grupa mobilizuje?
Myślę, że tak.
Rzeszowskie treningi odbywają się w każdą sobotę o dziewiątej trzydzieści na stadionie Resovii. O tej samej porze spotykają się grupę Biegam, bo lubię w Tarnobrzegu i Krośnie. W Stalowej Woli i Mielcu przez cały sezon bieganie z trenerami będzie się odbywać w poniedziałki o dwudziestej.
No i teraz czas na sport. Dziś w derbach trzeciej ligi piłkarskiej spotkały się dwie drużyny z Rzeszowa, Stali Resovia. Obie były tuż obok siebie w tabeli grupy czwartej, a mecz oglądał Mirosław Pęcak.
osiemdziesiąte drugie derby Rzeszowa dla Resovii. Gospodarze tego meczu wygrali dwa do jednego, przełamując niekorzystną dla siebie passę. To było pierwsze zwycięstwo Resowiaków w derbach od czterech lat. Podopieczni trenera Szymona Szydełki prowadzili od trzydziestej minuty, gdy akcję prawym skrzydłem sfinalizował celnym strzałem w długi róg Sebastian Dziedzic. Stal mogła wyrównać dziewięć minut później, ale piłka po uderzeniu z rzutu wolnego w wykonaniu Wojciecha Rejmana wylądowała na słupku. sześćdziesiąt sekund po rozpoczęciu drugiej połowy był remis. Bramkę na jeden do jednego zdobył Rejman, ale radość gości trwała krótko. Cztery minuty później Szymon Kaliniec sfinalizował akcję Arkadiusza Staszczaka i było dwa do jednego dla Resovii. Mecz do końca trzymał w napięciu, a jednym z bohaterów gospodarzy został bramkarz Marcin Pietryka, który wychodził obronną ręką z niemałych opresji po strzałach Arkadiusza Gila i Pawła Giela. Przypomnę, w derbach Rzeszowa dwa do jednego dla Resovii. Aktualności Mirosław Pęcak.
Trwa świetna passa jarosławskich tenisistów stołowych. Zespół Kolpingu wygrał czwarty raz z rzędu. Tym razem podopieczni trenera Kamila Dziukiewicza pokonali trzy do jednego ekipę Palmiarni Zielona Góra.
To był pojedynek z gatunku o sześć punktów. Zajmujący dziesiąte miejsce w tabeli jarosławianie mierzyli się z ekipą sklasyfikowaną o jedną pozycję wyżej. Już pierwszy mecz przyniósł spore emocje. Lider gospodarzy Gustavo Tsuboi potykał się z najlepszym polskim tenisistą ostatnich lat Lucjanem Błaszczykiem. Pojedynek rozstrzygnął się dopiero w piątym secie, w którym jarosławski Brazylijczyk wygrał jedenaście do dziewięciu.
W kolejnym starciu reprezentant gospodarzy Dmitrij Prokopcow przegrał w trzech setach z Japończykiem Taku Takakiwą. Po następnym meczu było dwa do jednego dla Kolpingu, gdyż Jakub Kosowski wypunktował Mirosława Horejsiego. Przed gospodarzami pojawiła się szansa zwycięstwa za trzy punkty i tę wykorzystał Tsuboi. Wygrał z Takakiwą w dwóch setach do ośmiu i dziewięciu, a Kolping triumfował w całym meczu trzy do jednego.
Czekaliśmy na, na, na ten dobry występ Gustavo Tsuboi po tej, po tym pierwszym, po tej pierwszej rundzie, gdzie Gustavo grał bardzo dobrze, miał chwileczkę przerwy, ale myślę, że dalej wrócił do tego dobrego grania. Cieszy mnie również fakt, że Jakub, Jakub Kosowski wygrał na pozycji numer trzy, ważny pojedynek.
W tabeli Superligi Jarosławianie awansowali na dziewiąte miejsce, ale do zajmującej czwartą lokatę drużyny tracą zaledwie cztery punkty.
Sport kończy aktualności. Miłego, spokojnego wieczoru. Dziękuję i do zobaczenia.